Cześć wszystkim, jestem Wallander. Dzisiaj przetestujemy sobie Surę WP 75 level. Być może nie słyszeliście w ogóle o tej surce, ponieważ pojawiła się ona u mnie dotychczas na jednym filmiku i możliwe, że jej w ogóle nie widzieliście. 6 miesięcy temu podekspiłem tą surkę do 70 levela dla zmianek i dodań i postanowiłem, że zacznę ją rozwijać. Zacząłem robić na niej skilla, biologa, zrobiłem militara, tutaj mnie pieski zaczynają bić. No i po prostu zdecydowałem, że to będzie mój główny dropek. Staty rozdałem na niej tak, że nie ładowałem nic w witalność. Wymaksowałem sobie inteligencję oraz siłę i resztę dałem w zręczność. Skille rozdałem tak, że zrobiłem sobie rozproszenie, ponieważ przyda się do, nie wiem, utrudniania życia graczom, którzy będą nam tam przeszkadzać przy biciu metków i będą się próbowali wbijać na spot. Zbrojkę zrobiłem dlatego, że to ma być głównie dropek i po prostu zawsze te trochę defa się tam przyda do, nie wiem, ogarniania spotów czy tam do groty. Strach zrobiłem, oczywiście to jest podstawa u Sury WP, ponieważ jest to najlepszy skill defensywny w Metinie. Na P zmniejsza otrzymywane obrażenia od potworów o 35% i dodatkowo daje 35% bloka na wszystkie hity, czyli nie działa tak jak szansa na blok ciosu, że tylko blokuje hity otrzymywane od mobów z bliska, ale blokuje również hity od łuczników, jakichś tam, nie wiem, ogników, driad, mistyków i tak dalej, tak więc naprawdę świetny i niezastąpiony skill. Czarowane ostrze, które jest dużo lepsze od aury, dodaje nam z każdego hita 12% wartości hita do HP, czyli po prostu no, świetny, świetny skill. Działa dużo lepiej niż te wszystkie bonusy w ekwipunku, które nam dodają do jakiś tam procent do HP z hitów. Na tej surce używam takiego ekwipunku, jak tutaj macie, no zatruty ten zwojki oczywiście, rogowy hełm plus 6, ponieważ plus 8 mi się nie chce szukać i myślę, że mi nie jest w ogóle potrzebny. Zbrojka 50 wartości ataku, 10 do PE, 5 do PZ, speeda, plus 4 i defa plus 4. Myślę, że taka zbrojka wystarczy, po prostu ma wszystko, czego potrzebuje. Tarcza, branza, naszyjnik i buty, to wszystko już widzieliście, to nie będę tego opisywał. Kupiłem na tą surę specjalnie kolczyki z US plus 9, dlatego że mają 20 szybkości ruchu i przy okazji biję w nich od razu metiny, nie bawię się w takie coś, że odpalam ostrze w ekwipunku na inta i później zmieniam na ekwipunek normalny, tylko cały czas biję w tych kolczykach.
Dzięki temu bonusowi 20 szybkości ruchu mam bez żadnych dopalaczy na tej surze 183 szybkości ruchu, czyli jest naprawdę bardzo szybka. Po prostu nie muszę na nią dropić żadnego wierzchowca do szukania metinów i tak dalej. Dodatkowo warto zaznaczyć, że na surze, jeżeli przekroczymy tam jakąś szybkość ataku, to po prostu podczas bicia metinów z wierzchowców i z konia nie zalicza nam co jakiś czas hita, czyli nie opłaca się na przykład na surze w ogóle odpalać zielonych potek, ponieważ jak przekroczymy te jakieś 150 albo 160 szybkości ataku, to po prostu nie zalicza nam co jakiś czas hita na metinie, przez co wychodzi na to, że zielona potka nam nic nie daje. Po prostu testowałem to sobie na metinie morderstwa i czas ubijania metka bez zielonej potki z zieloną potką wyszedł taki sam po prostu. Nie warto tutaj przesadzać na surze z szybkością ataku. Sura oczywiście bije znacznie szybciej od wojownika. Nawet jeżeli wojownik będzie miał taką samą szybkość ataku, to Sura tak czy tak będzie biła od niego szybciej. No po prostu bije szybciej, tak jest zrobiona ta postać. Zresztą tak samo jak wszystkie postacie poza wojownikiem. I co, chyba tyle o tej surce. Teraz przejdziemy sobie do testów, pobijemy tam jakieś spoty oraz metiny. Zaczynamy od największego spota w V3. Są to dwie największe komnaty, gdzie gracze zwykle podekspiają swoje postacie. Dzień wcześniej podekspiałem tutaj postać do 70 levela i wiedziałem, że ta Sura sobie tutaj poradzi bez buffa. Popatrzcie, mając niecałe 600 defa i 10 tysięcy HP, bez buffa Sura jest w stanie tutaj utrzymać całą komnatę na pelerynce i potrafi jeszcze to wybić w dość niedługim czasie. Swoim bodziakiem 69 level, mając 750 defa, ponad 40 bloka, 20% absorpcji do PŻ-a, błogosławieństwo 50% od buffa, po prostu HP mi tutaj schodzi nawet do połowy, a ta Sura mając znacznie mniej bloka, HP, defa i dodatkowo bez buffa potrafi tutaj utrzymać spota. Podekspianie tutaj postaci Surą jest bardzo wygodne, ponieważ z buffem nie trzeba tutaj w ogóle się martwić o to, że nam Sura padnie. Jedynie trzeba pamiętać o tym, żeby odpalać ostrza i wystarczy jeździć pomiędzy komnatami. Przechodzimy teraz do metinów. Oczywiście najlepszym, niezastąpionym zarobkiem dla Sury WP 75 level są metiny w DT na 7 piętrze. Taki metin 70 level schodzi tej surce w 30-32 sekundy, co daje jakieś 80 metinów na godzinę, ponieważ trzeba tutaj wziąć pod uwagę czas respu metinów.
Dropienie tutaj jest bardzo wygodne ze względu na strach, który uniemożliwia potworkom na tym piętrze, aby nas złapały, dzięki czemu nie musimy się o to martwić, że zabijemy tam jakąś grupkę i będą nam się tutaj respiły kolejne. Dropiąc tutaj bodziakiem właśnie miałem ten problem, że co jakiś czas bliżej podchodziły do mnie potworki i musiałem uważać, aby ich nie tyknąć czasem. A po prostu jak mnie któraś złapała, to musiałem uciekać od Metina i czekać, aż te moby uciekną. Surą nie ma tego problemu, po prostu możemy tutaj siedzieć i jedynie stać w miejscu i podnosić kolejne księgi i kamyki duchowe. Głównie właśnie po to zrobiłem tam surę, żeby sobie tutaj siedzieć na tym pięterku i tam oglądać jakiś film przy okazji i po prostu trzymać spację, potować tam co jakiś czas się bufnąć. No i po paru godzinach się wychodzi tutaj z 10 kamykami. Dobrze, teraz przechodzimy do Metina 90 level. Do czerwonego lasu jeżdżę oczywiście po rękawiczki złodzieja i bardzo dużo ubijam tych Metinów 90 level. Te metki są najsilniejszymi metkami, jakie są dostępne dla tej surki, ponieważ nie wejdzie ona na nowe mapki. Metin ten schodzi bez żadnego potowania, nie muszę używać czerwonych i nawet niebieskich potek, mimo tego, że te potworki bardzo dużo mi punktów energii zjadają. W ekwipunku mam 15% absorpcji do PE, dzięki czemu nie muszę się w ogóle martwić o to, że mi ostrze zgaśnie. Po prostu wystarczy, że sobie podjadę do metka, bufnę się, odpalę skille i ustawię autoatak albo będę trzymał cały czas spację. Strach oczywiście blokuje hity od driad i te driady dzięki temu, że mam mało defa, po prostu bardzo słabo mnie szyją, tak więc no po prostu ten metin dla surki jest niczym. Dobrze, teraz przejdziemy do groty i zobaczymy, jak tam sobie surka radzi z expem. Grota dla tej surki była już większym wyzwaniem, ponieważ nie posiada ona hełmu na grotę i mając 42 na grotę w ekwipunku miałem dosyć małe hity z ziemi. Ale tak czy tak surka nie miała problemu z ogarnięciem tam jakiegoś mniejszego spota zinów. Mogłem wziąć bardzo dużego spota z tym, że po ubiciu wszystkich mieczników przy ścianie, jak mnie biły same mistyki, dodatkowo mdlewały, to po prostu nie miałem szansy na ustanie. Ale biorąc tak po 5-6 grupek, wybijanie tych mobów było bardzo łatwe. Moją wojką z setnym levelem, która ma znacznie lepszy ekwipunek na grotę, ma pokończonego biologa, ma lepsze staty, radzi sobie tutaj dosyć podobnie, bez żadnego odpału, ponieważ ta surka nie miała tutaj nic odpalone poza buffami od szamanki. A moją wojką Z berserkiem zamiast zielonych potek radzę sobie tutaj podobnie, chociaż no wydaje mi się, że troszkę więcej uciągnie, ale to w końcu 100. level i ma pokończonego biologa, a ta surka jeszcze nie ma skończonych nawet skilli defensywnych. Myślę, że po wbiciu ostrza na, znaczy po wbiciu strachu na P i zbrojki na G1 będzie tutaj sobie znacznie lepiej ogarniała tego spota i będę mógł w końcu wyekspić tą szamankę do 90 levela. Pojedziemy sobie jeszcze na spota Maxi Maxi i przetestuję sobie coś, ponieważ chcę wam pokazać no, siłę Sury WP. Także sekunda. Jest to spot Maxi Maxi. Nie wiem, czy on był cały, czy gdzieś nie był odlurowany, ale taki zastałem. Za drugą próbą udało mi się to wszystko wziąć w kąt. Chciałem zobaczyć, czy Sura faktycznie jest w stanie utrzymać całą komnatę w kącie, ponieważ widziałem kiedyś taki filmik na YouTubie i chciałem zobaczyć, czy faktycznie potrafi się tutaj utrzymać przez jakiś czas chociaż. No i popatrzcie, z tych mieczników i komendantów potrafiła się uleczyć i przez jakiś czas utrzymać te wszystkie mistyki. Po prostu no, jestem zadziwiony tym, jak Sura WP sobie radzi w expie. Tylko sobie wyobrażam, jak z Surą 9.0 się tutaj wygodnie expi taką WP ze skillami na P i biologiem skończonym. Dobrze, ja sobie na tej surze wbiję jeszcze strach na P i ta postać będzie skończona. No a w tym filmiku to już chyba tyle, tak więc widzimy i słyszymy się w kolejnych. Cześć!